Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo serdecznie, a na dziś przygotowaliśmy taki oto miksik.
Owocowa eksplozja, rubiny i szafiry, mega krzyżowa, ekstra pensja i moc szczęścia.
Także Michu, jak moc szczęścia, to ona musi być z tobą, także Ty dzisiaj drapiesz, a my, kochani, trzymamy za Micha mocno kciuki.
No dobra, to co? Maluchy. Maluchy na start i mamy moc szczęścia. 24 numer. Szukamy wygrywających albo cylindra. No ja tam bardzo lubię tą zdrapkę. Kto nie widział, niech sobie cofnie film. Naprawdę dużo potrafi dać. A wygrywa tutaj 2, 1, 30 i 27. A my mamy 4, 23, 18, 3 i 26. A niżej mamy 7, 8, 16, 33 i 28. Że może dać dużo, ale niekoniecznie dziś. Mamy pierwszą pustą. Dalej mamy ekstra pensję. 43 numer. Szukamy wygrywających albo dwa razy napisu ekstra pensja. A wygrywają tutaj 17, 32, 6 i 22. A my tak, zaczynamy 15, 21, 25, 23 i 33, a niżej mamy 8, 16, 3, 24 i 34. Także mamy pusto. Kolejna owocowa eksplozja. 46 numer. Też ją z kamą lubimy, bo też potrafi sybnąć, prawda?
Tak, tak. I to kilka razy nam już tak fajnie posypała, nie?
No dobra. Będziemy szukać melona i winogrona. Melon i winogrono. Jest melon. A winogrono?
Co, też tylko jedno?
Nie, tutaj masz aż dwa.
Dobra, są aż dwa. Kosmos. Dobra. Dalej boruwa i karambola. I tak, mamy borówę, mamy borówę. Tu mamy kolejne. O, wszystkie, wszystkie. I karambola. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dobra. Dalej truskawa i adwokato. Tu mamy, tu mamy. Gdzie jeszcze? Tu na dole się ukryło. I truskawa, którą mamy tu, tu.
Ale jak mało ci wchodzi tych owoców, nie?
No strasznie. Tutaj kończymy cytryną, a zaczynamy figą. Tu mamy cytryny. Tutaj, no patrz, też mało. I teraz figa, którą mamy tu, tu, tu i tu. Kolejne dwa, czyli banan i brzoskwinia. Tu mamy brzoskwinię, tu mamy banana. A tu jeszcze melon był niezdrapany. Dobra.
A widzisz, jednak był drugi.
Jednak był drugi. Brzoskwinia i banan. Tu mamy banany, tu mamy brzoskwinie i tu mamy banany. Tu jeszcze brzoskwinia jest.
No, Michu, jeszcze jabłuszko w ósemce i...
Tu jeszcze brzoskwinia. Czekaj, nie myl mi, bo patrz, pomijam symbole. Dobra. No to dawaj to twoje jabłko. A mamy na razie ananasa i wiśnie. Tu mamy wiśnie, tu mamy wiśnie, tu mamy wiśnie. I tu jeszcze mamy wiśnie. I dalej co? Ananas, który jest tu, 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 tu i tu. Dobra, przedostatni to arbuz, którego mamy tu w jednej linii. A kończymy kokosem, który jest tutaj, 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 tu i na dole. Dobra, czyli co? Powinno być pusto. Z, T i W. Tak jest. Dalej mamy rubiny i szafiry z czwartym numerem i szukamy wygrywających liczb, symbolu złota z przypisaną wygraną albo symbolu skrzyni z podwójną wygraną. A wygrywają tutaj 27, 16, 26, 28 i 11. A my mamy A my mamy 41, 33, 38, 37 i 36 w pierwszym rzędzie. 48, 13, 57, 14 i 55 w drugim rzędzie. 12, 29, 21, 22 i 45 w trzecim rzędzie. I kończymy 46, 58, 18, 52 i 49. Czyli mamy G, V oraz J.
No ja Ci, Michu, powiem, że na razie póki co to bilans krytyczny. <laughs>
Została nam mega krzyżówa z czwartym numerem i na pierwszej krzyżówie mamy pierwszą linię wydrapaną, ale póki co na krzyżówce na razie nic. Więc dodrapiemy sobie teraz drugi rząd, a będziemy szukać K i G. I szukamy K i G. Tu już widzę K, tu widzę K i tutaj. Dalej, tu widzę G, tu widzę K i to będzie na tyle. Więc następnymi jest U i L. Tu mamy U, tu mamy U, tu mamy U, tu L, tu L, tu L i mamy słówko. Tu mamy jeszcze L, tu mamy jeszcze U. Dalej mamy T i mamy Z. Mamy T, mamy Z. Tu mamy T i to wszystko. Więc kolejne dwie. Fi. F oraz I. Mamy I, mamy I. Tu mamy I, tu mamy I, tu mamy F. Dobra, i kończymy. Kończymy E. I mamy Noe, drugie słówko. Tu E, tu E, tutaj E i tutaj. Dobra, mam nadzieję, że nic nie zostało. A, zostało, już widzę. Tu P na przykład zostało z przygotowania. No dobra, czyli co? Kończymy z dwoma. To lecimy do środka. A w środku A w środku mamy krzyżówę do połowy. Na zielonej nic, na pomarańczowej jedno słówko. Więc teraz drapiemy dalej. Z, I, U i szukamy. Mamy Z, mamy U, tu mamy Z-ki, tu mamy U, tu na dole mamy Z i chyba wszystko. Na pomarańczowej mamy U, tu mamy ładny komplecik, tu mamy Z, tu mamy Z i to będzie chyba wszystko. Więc kolejne dwie, czyli N oraz X. I szukamy N oraz X, żeby mogli Y dać. Mamy N-K. O, patrzcie, jest X. Dobra. Czy mamy gdzieś jeszcze N-K albo X-a? Mamy tu na górze. No dobra, to śmigamy na dół. N oraz X. Mamy N, mamy N, mamy N. Tutaj. I chyba to będzie wszystko. Kolejne dwie, czyli G oraz A. I szukamy G oraz A. Tu mamy A, tu mamy A, tu mamy A. Tutaj, tutaj, tu. Tu mamy G i tu mamy A. Dobra, lecimy na dół.
Ale zobacz, tyle wydrapane, ani jednego słówka nie masz.
No. Tu nam wpadają A. Tu jeszcze jedno. Tutaj, tutaj. Tu mamy kolejne. Ale za to G nie widziałem. No, bo G nie mamy. Dobra, zostały nam ostatnie. B i L. I szukamy B i L. Mamy L. Mamy B i mamy słówko w końcu. Tu mamy B, tu mamy L. No ale z tym jednym zostajemy. Dobra, to co na dole? Tu mamy B i mamy drugie słówko. Tu mamy L, tu L, tutaj L.
Tu mamy B, tu jeszcze była L-ka. Pod paluchem mamy L, tu jeszcze L i tu zostajemy z dwoma. Także rozkręcamy się. To na następnej stronie zostaniemy już z trzema, czyli z wygraną. Czy tak będzie? Zobaczymy. Do połowy obskubana. Na fioletowej jedno, na niebieskiej nic. A będziemy szukać teraz F i Z. I tak, mamy F, mamy F. Tu mamy Z, tu mamy Z, tu mamy Z. Tutaj kolejne. Jeszcze jedna Z. I to będzie na tyle. Dobra, na dole. Tu mamy Z, tu mamy Z. Tu mamy Z. Tutaj. I to będzie na tyle. F-ki nie widzę. Kolejne dwie, czyli Y i L. I szukamy Y i L. Tu kolejny Y i tutaj L. Dobra, a na dole Y i L. Tu mamy L, tu mamy Y, tu kolejne L, tu jeszcze jedno. Tutaj mamy aż 4 i to chyba wszystko. A tu jeszcze, tak jest, F niezmazane. Dobra, kolejne dwie, czyli O i E. No i tak, tu mamy E i mamy elfa. Tu mamy E, tu mamy E, tu mamy O. Tu jeszcze mamy O. Dalej, tutaj mamy O. Tutaj, tutaj E, tutaj E. Tu mamy dwa razy O. I chyba wszystko. To teraz dół. Mamy E, mamy O, mamy O i proszę bardzo, mamy słówko. Tu mamy O, tu mamy E, tu mamy O. Tutaj kolejne O nam wpada. W międzyczasie E.
I tutaj E. Dobra, zostały nam dwa ostatnie, czyli J i W. No i szukamy. Mamy W, no i mamy W i mamy na tyle. Kończymy z dwoma. Lecimy na dół. Mamy J, mamy W, to nasze drugie słówko. Drugie i ostatnie, bo dalej nie mamy W i dalej nie mamy J, więc tu też kończymy z dwoma. Więc wszystkie gwiazdy na niebie mówią, że zdrapkę mamy przegraną dla Ciebie. Zgadza się? Tak jest. Kontrolne. Wszystkie trzy różne. Szybkie sprzątanko. No i co my tutaj mamy przygotowanego?
A mój drogi, tutaj mamy przygotowane pożegnanie się z naszymi widzami. Także kochani, dzisiaj nie wpadła nam żadna wygrana, ale to nie oznacza, że nie wpadnie ona jutro. Michu, głowa do góry, a jutro zdobędziesz góry.
Ja zawsze mam głowę do góry, ja to traktuję jako zabawę.
Oczywiście, kochani. Także miło spędziliśmy czas, pobawiliśmy się, a jutro być może, Michu, coś fajnego tu się na naszym stole zadzieje. A tymczasem, kochani, dziękujemy Wam za oglądanie. Pozdrawiamy Was bardzo cieplutko, życzymy Wam samych najlepszości i do czego, Michu?
Do zobaczenia jutro.
Do następnego! No to pa!
Pa.